9 październik, nagrywamy Stefana Siudalskiego na Rębkowie Parcelach, pszczelarza, profesora, historyka, naukowca.
<laughs> Profesor, historyk, naukowiec. Strasznie dużo tytułów i żaden nieprawdziwy, ale nie szkodzi. Natomiast pszczoły są prawdziwe i ich żądła są całkiem prawdziwe. Pszczoły potrafią ponad 70 czynności w sposób planowy wykonywać, ale my potrafimy wytłumaczyć zaledwie gdzieś około 10-13 ich działań sensownie. Pozostałych nie wiemy. O pszczołach mniej wiemy aniż o księżycu. Bardzo ciekawych rzeczy jest kilka nagranych już przeze mnie, pokazanych między innymi jaka jest temperatura w ulu. Bez względu na to, jaka jest temperatura na zewnątrz, pszczoły starają się utrzymać 34-36 stopni w ulu. W zimę utrzymują około 20-22 stopni wokół matki i w kłębie, bo one wtedy zawiązują taki kłąb skrzydłami na zewnątrz, wszystkie są ustawione i te skrzydła ustawione na zewnątrz są doskonałym termicznym izolatorem, gdzie na takiej odległości dosłownie to może być ten gradient temperatury wynosi 20-30 stopni nawet. Te lekko co podmarzną na zewnątrz lub potrzebują pokarmu, przesuwają się cyklicznie do środka i następne są na zewnątrz, także przez całą zimę nie te same pszczoły są na zewnątrz, tylko cały czas są wewnątrz. Pszczoły mają kilka instynktów zakodowanych z dalekiej przeszłości, wtedy kiedy żyły przede wszystkim w drzewach na tych terenach, na terenach tej części Europy. Na przykład jeżeli ja podam poza gniazdo pszczele kawałeczek plastra oberwanego, to pszczoły natychmiast na drugi dzień go przymocują. One go nie mogą przenieść, nie mogą go przewrócić. I tak jak go rzucę tam kawałeczek, to go przymocują, dlatego że one mają instynkt. Przy rodzinie pszczelej nie może nic się ruszać, bo przecież jak drzewa się ruszały i wiatr był i w dziupli one se żyły, to nie miało prawa nic się ruszać, bo by ich <laughs> zabiło. W związku z tym mają taki instynkt, że nawet nie tylko w gnieździe wszystko zamocowują, ale zamocowują także wszystko, co jest w obrębie ula, ale poza gniazdem. Pszczoły potrafią przekazywać sobie wiele więcej informacji niż my sądzimy. Przykładowo, w tej chwili na wylocie siedzą strażniczki, które kontrolują, jakie pszczoły wpuścić, a jakie nie. One także dają sygnał ewentualnie do ataku na człowieka, na każdego intruza, także na inną pszczołę czy na szerszenia. <clears throat> Jeżeli chcemy zajrzeć do ula, to lekko poddymiamy wylotek. Te pszczoły strażniczki przy wylocie dają sygnał akustyczny skrzydłami do całego ula i cały ul zaczyna się opijać miodem. Dlaczego? Dlatego, że w przeszłości, jeżeli pojawiał się dym, to rodzina pszczela musiała Całe zapasy, ile tylko da, pochłonąć w siebie, bo jeśli byłby to pożar, to by się przenosiły w inne miejsce, prawda? I jak pszczoła się tak opije tak miodem, to nie jest w stanie podgiąć odwłoku. A jak nie jest w stanie podgiąć odwłoku, to nie jest w stanie urządlić. Nie wysunie żądła. Nie urządli. Czyli takie pszczoły, które są opite miodem, są bardzo spokojne. Zresztą pszczoły można brać w ręce, o tak spokojnie tutaj rój jak wisiał na drzewie, to podchodziłem do niej, dotykałem. I co ciekawostka jest, jak rój wisi na drzewie i dotknie się do pojedynczej pszczoły, natychmiast wszystko o tym wiedzą. Ułamek sekundy i wszystkie szczekają na człowieka. Szu, szu, szu. No idź sobie. Jesteś to niepotrzebny. <clears throat> Przez te setki tysięcy lat, co pszczoły na ziemi żyły, warunki się zmieniały powoli. Natomiast na przestrzeni ostatnich 50 lat warunki są tak szybko zmieniające się, że nie ze wszystkim pszczoły są w stanie nadążyć. I w związku z tym trafiają się takie przygody, że pszczoły zapominają miejsca, skąd wracają. Wystarczy tam spojrzeć na pole, wszystkie pszczoły wylatują, lecą 500-700 metrów, 1000 metrów, więcej i wracają z dokładnością do kilku centymetrów w to samo miejsce. Gdybym wziął ten ul, przestawił, to te pszczoły, które wyleciały z tego ula, będą próbowały wlecieć w stare miejsce. Ula już nie będzie, one tam będą szukały miejsca, gdzie do niego wejść. Tak dokładnie zapamiętują to, gdzie się wchodzi do ula. Ja przy pszczołach zawsze robię bez rękawic, zawiniętymi rękawami, tylko na głowę coś sobie nakładam, bo to zawsze jakaś jedna złośliwa pszczółka może na kilkadziesiąt tysięcy się trafić. I nie wyobrażam sobie, żeby robić przy pszczołach w rękawicach, dlatego że wtedy jest człowiek mało delikatny, łatwiej je pogryźć, łatwiej je zniszczyć, łatwiej coś uszkodzić. Jak ma się ręce gołe, to jest po prostu większe wyczucie, czy ramki jak się wysuwa. Zresztą nie trzeba czasami ramki wysuwać całej, wystarczy, że lekko się ruszy ramkę i po ciężarze ramki już wiadomo, czy jest pełna, czy jest tam czerw, czy jest tam cokolwiek innego. Ciężar wskazuje mi ramki, co jest. Ramka jedna taka w warszawskim ulu to może ważyć nawet i 3 kg, jeżeli jest pełna, poszyta miodem czy też pokarmem. Także pszczoły to jest przepiękna rzecz, którą warto po prostu nawet jako hobby traktować. Coraz to sobie coś tam miodku człowiek pod nich podciągnie. Dziękuję.